Witam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj sobie wbijemy Sandy na pięćset pucharków z pierwszym levelem. Jak widzicie, mam czterysta osiemdziesiąt dwa pucharki na Sandy. Eee, no i myślę, że bez problemu uda mi się to zrobić. Zagramy tutaj e, solo, jeszcze nie grałem na tej mapie dzisiaj. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Mm. Jeśli chcecie, żebym wbił Sandy na y, tysiąc, znaczy na tysiąc, na siedemset pięćdziesiąt, to zostawcie tutaj, no myślę, że tak trzy tysiące łapek to takie minimum i wbijam dalej Sandy, tylko yy, no wbijam dalej Sandy z pierwszym levelem. Więc myślę, że to by było już ciekawe, ponieważ no pięćset myślę, że nie jest takie trudne teraz. Gość mi jeszcze killa zabrał, naprawdę. Tu jest soczek, z, yy, ja jestem mocny z soczkiem, ale teraz to zwaliłem kompletnie. No cóż, tak jest czasami. dwadzieścia jeden pucharków mi brakuje, więc myślę, że teraz już mi pójdzie lepiej. No trochę niepotrzebnie się pchałem po ten soczek, bez sensu to było. Więc tak jak mówię, trzy tysiące łapeczek w górę i wbijam Sandy na siedemset pięćdziesiąt z pierwszym levelem. Jak nie wbijecie tego, to po prostu sobie już go ulepszę. No i wymaksuję sobie go. Na razie jeszcze mi nie starcza, więc nie szkodzi mi y, grać dalej na pierwszym poziomie, ponieważ jest on nawet dobry. Yy, I ten damage no, no jest trochę mały, bo wiadomo, to jest pierwszy level. No ale na dziesiątym ze Star Powerem to według mnie tysiąc mogę sobie na spokojnie wbić. Zobaczymy, jak to pójdzie, więc tak jak mówię, trzy tysiące łapek. Oczywiście kto jeszcze nie subskrybuje, to zasubskrybujcie kanał, bo widziałem, że sześćdziesiąt osiem procent osób oglądających filmy nie subskrybuje kanału, czyli dosyć duża część. I tak jak mówiłem, sto tysięcy subskrypcji, filmik z kamerką. Dokładniej będzie to film, jak otwieram srebrny przycisk. Więc myślę, że warto. Dobra, ja już tutaj mm, skupię się bardziej na grze. Troszkę sobie obijam tą Pam, no ale ona ma leczenie. Szkoda, że właśnie Star Power jest w tym dobry, że mm, mogę bić tym ultem. Bo ten jeszcze co leczy, to według mnie no nie jest jeszcze jakiś taki mega, ale ten co bije według mnie jest spoko, bo jak jest mała strefa, się tu rzuci, to można za chwilę mieć kolejnego ulta, bo pod koniec jest mało osób. To może być ciekawe. Wow, ale ten ból wjechał w nią. Są dwie opcje, albo on będzie szukał tamtej osoby, albo na mnie wjedzie ultem. Tu mam sok, mam przesrane.
Okej. Zebrałem go, lol. Nie wiem jak. Okej, wjeżdżam na nią. Okej, okej, okej. Nie! Kurde, blisko było, ale nice, drugie miejsce. Udało mi się podjechać pod tą Piperkę. Ona sobie tam uciekła, ale Bull ją dobił. trzynaście pucharków zostało, więc myślę, że to już bez problemu będzie. Z pierwszym levelem chciałbym tutaj podkreślić. No, nie uważam to za jakieś duże osiągnięcie, ale no jest to, nie jest to jakieś mega proste, ale też trudne według mnie nie jest. Więc myślę, że takie odpowiednim challenge'em dla mnie byłoby wbicie siedemset pięćdziesiąt, czyli dwudziestej piątej ranki z pierwszym levelem. Więc no ja bym chciał to sobie spróbować, więc wiecie co robić pod filmem. Ci jak się klepią tutaj, se zniknę. Że to nie był jakiś mega dobry pomysł, ale przynajmniej yy, no on nie wie, gdzie ja jestem, nie? A taki trik yy, polecam wam, jak gracie Sandym, macie go, to jak rzucacie sobie ulta, to rzucajcie tak, żebyście mogli yy, wejść do jakiegoś krzaka i zaskoczyć kogoś. Spróbuję wam to zaraz pokazać, jak naładuję sobie ulta. Może na tej mapie nie jest to proste do pokazania, ale są mapy, że dzięki temu czasami ugrywam gierki. Czy ona ma awka? Lol, dostała trzy hity i się obudziła. Ona leży. Nice. Dobra. Patrzcie. Teraz patrzcie, mogę wejść do tego krzaka, może mogę wejść do tamtego krzaka, ale bardziej mi chodziło, że na krańcu mapy mogę wbić do tego krzaka. Oni wszyscy myślą, że ja tam jestem. A teraz sobie przejąłem środek, a yy, w środku nikogo nie ma, jak widzieliście. Nice. Trzy osoby. Rico najgorzej, najgorzej, najgorzej. On poszedł na tamtego Rico, kozak. Dobra, ja szybko idę po soczek. I wracam. Dobra, to będzie win chyba. Kurde. Okej, nice. On, mi, on nie wiedział, że... Jak ja to ugrałem, to ja nie wiem. Wow, nice'ik. Trzy pucharki zostały do dwudziestej rangi. Potem mam nadzieję, że tu wbijecie i lecimy po dwudziestą piątą rangę z pierwszym levelem. Jak pod filmem z pierwszym levelem na dwudziestej piątej randze, jeśli mi się to uda, zostawicie sześć tysięcy łapek w górę, czyli dwa razy więcej, to postaram się wbić tysiąc, ale to już będzie no dosyć trudne. Nie będę tutaj mówił, że nie, no bo może nie wiem, z jakimś trzecim levelem. Myślę, że to by był już naprawdę, yy, to już by było naprawdę ogromne wyzwanie. Spróbuję sobie tego bóla obić, ale jak widzicie, szybko idzie, nie trzeba się nic teamować, sami się ludzie zabijają. W żadnym meczu się z nikim nie steamowałem. No on chce, ale ja nie chcę. Yy, cztery osoby. Okej, bije po tysiąc dwieście. Rosa, Rosa jest niebezpieczna, bo możemy podejść od dołu. Nie będę miał, miał jak uciec, bo ból jest u góry. Okej, on sobie poszedł. Rosę trzeba obijać, żeby ona mnie tutaj nie podeszła. Dostaję nawet spoko hity. No i teraz będzie lipa. Elo, muszę uciekać od was. No lolo, ona jest ślepa. Tam był ból. Znaczy jest. Który mnie prawie może zabić. Dobra, on leży. Rosa sześć cubesów. X D, co ja jej robię. Nice. Drugie miejsce. No kurde, no to już nie miałem szans tutaj, ale przynajmniej tą Rosę zabiłem i mamy to. dwudziesta ranga na Sandy plus trzysta Star Pointsów, oczywiście wbite z pierwszym levelem, jak widzicie pięćset pięć pucharków. Tutaj już skrzynki zbieram mm, na kolejną postać i zobaczcie na to. Wszystkie Star Powery, jakie są tylko obecne w grze. Wystarczy mi tutaj podnieść yy, Sandy wyżej i odblokuję sobie kolejne dwa Star Powery i wtedy już nagram odcinek, jak wymaksowałem swoje konto. Jak widzicie, jestem trzydziesty trzeci w Polsce. Trochę sobie tutaj wbijam te pucharki, ale powoli, tak jak mówiłem, bo gram też w inne gry. Zresztą hmm, chyba widzieliście odcinek u Elo Morello. Y, tam był mm, odcinek, gdzie zrobiłem ładnego killa za wupy. Dobra mordeczki, może jeszcze sobie zagramy jedną gierkę na Jessie. Zobaczymy, jak mi tutaj pójdzie na hejście. Yy, ogólnie heist jest bardzo fajnym trybem, lubię yy, go grać.
Mm. Słaby team, bym powiedział tutaj, nawet bardzo słaby. Bez żadnego tanka. Mm. Oni mają Pam. Kurde no. Ciężko tu będzie coś ugrać. Jak ugramy, to będę naprawdę zadowolony. Okej, zabiłem tego Broka, najsik. Tą Pamkę ogarnąć, okej, nice. Już będziemy mm, obijać im tutaj safe. trzydzieści sekund minęło, na razie przegrywamy. Ale to no nie tak taką wielką ilością. Tą Pamkę myślę, że jeszcze dam radę zabić. No prawie mi się udało. Oni ogarnęli tego Barleya, więc nice. Ten Barley tutaj jeszcze dostał. Ale niestety przeżył. Kurde, trzeba ich tutaj zabić, szczególnie tego Barleya. Ten Barley mnie wkurza. Okej, wygrywamy, wygrywamy. Jest git, jest git. czterdzieści procent. Nie, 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 nie. Okej, leży. Barley został, Barley. On tu będzie obijał, ale ja też muszę obijać. O, właśnie tak. Najsik. Rzucam ulta. Okej, obijam ich, obijam ich. Dostali, nice. To będzie już win, to będzie już win. Łatwo. Najsik. To mi deda, rzucam kolejne. Easy win, ani razu nie zdedałem w tej gierce. No, gierka kozak, z takim słabym teamem ugrać to najsik. Prawie sześćset na Jessie. Ładnie, osiemset siedemdziesiąt jeden. Więc myślę, że dzisiaj wbiję te osiemnaście ka. No i tak jak mówiłem, zapraszam was do klanu D F R L Team. Aktualnie jest otwarty od piętnastu tysięcy. Kto ma piętnaście tysięcy, wbijać. Mm, no i myślę, że to tyle na ten odcinek. Tak jak mówiłem, trzy tysiące łapek w górę i, e, wbijam Sandy na siedemset pięćdziesiąt pucharków, a potem jak zostawicie sześć tysięcy łapek w górę, czyli już bardzo dużo, to wbijam go na tysiąc z pierwszym levelem. No myślę, że to już będzie dosyć trudne, ale jeśli wbijecie tyle łapek w górę, to mogę się tutaj namęczyć. Mamy Sandy na pięćset z pierwszym levelem. Ja już wam dziękuję za oglądanie. To tyle na ten odcinek. Cześć.